Cześć! <laughs> To dzisiaj mamy Śmingusa Dyngusa i pokażemy wam zabawy i gry związane ze Śmigusem Dyngusem. Wszystko będzie na mokro. <laughs> Będzie się działo. Zobaczcie nasze gry i zabawy i zadania. A w tej konkurencji trzeba zbić 3 kubki strzelając. Kto przegra, dostaje zimny kubeł wody.
Nie zimno mi.
Czyli strzelamy. 3 kubki spadają. O nie!
Ja już
O nie! Ja przegrałem! Oliwia leje mnie.
wszystkie zrobiłam.
Wszystko, oblewasz mnie. A, o nie!
Na dwa?
Gdzie chcesz?
Nie, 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 dziękuję.
To w tej konkurencji przegrałem. <laughs>
O nie. Cześć. To my znowu gramy.
To my znowu gramy i teraz mamy konkurencję taką. Każda ma balony po 2, 4, 6, po 6 balonów. Każda musi skoczyć na balona, przebić i na samym końcu stoi jeden balon.
2, 2, 4, 5, 6.
Na ostatni balon trzeba skoczyć. Która skoczy, bierze miskę i oblewa przeciwnika. No, to co? Poczekajcie, bo już nie ma drugiej szansy, nie mamy więcej balonów. To skakanie na balony jest dowolna.
I możemy tak.
Można jak się chce. Pamiętajcie, wygrywa ta, która skoczy na ostatni balon i od razu oblewa przeciwnika. W dowolny sposób, jak chce. Okej, to co? 3, 4, start! O, <laughs> Zosia! A, Zosia, Oliwia! A! A! <laughs> A! O, Oliwia wygrała! Uuu, Zosia wygrała, sorry! Jeszcze ci zostały 2 balony? O, pęk. Chodzi o to, żeby wypić wodę kto pierwszy. Kto wypije pierwszy, ten wygrał, a kto przegra, to ma na głowę ten kubeł zimnej wody.
Ja nie, ja
To co? 3, 4, start! Oliwia, Zosia! O, pomalutku, pomalutku pijcie. Są 3 kubki wody. O! Oliwia ma pierwszy. Jest, Zosia ma pierwszy. Ale jadą. Ale się opiją wody. A tutaj czeka kubeł zimnej wody. Na głowę. Oliwia jedzie.
Oliwia jedzie, jedzie, jedzie. Jedzie, jadą. Tak, jadą. Oliwia, Oliwia. Oliwia ma dwa. Trzeci jedzie. I Zosia trzeci. Jest! O! Oliwia wygrała! Woo! Oliwia wygrała! <laughs> Zosia przegrała! Jedziemy, zimny kubek wody na głowę Zosi.
Gdzie? Na mojego głowę.
Na głowę? No.
No. Chodź, Zosia!
Uuu!
O mój Boże.
O! Zimna była?
Moje majtki są mokre teraz.
Zimna była woda?
Tak bardzo.
Bardzo? Chodzi o to, żeby Oliwia rzuciła balona do Zosi. W balonie jest pełno wody. I żeby Zosia go tak delikatnie złapała, żeby go nie przebiła. I musi go odrzucić do Oliwii. A przegrywa ta osoba, u której pęknie balon. Czyli zaczynają. Czas, start. O! Zosia, Oliwia! O, a Zosia, Oliwia przegrała! <laughs> Ale jesteś sucha jaka za to! Ciu, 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 ciu. Ciu, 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 ciu. W następnej konkurencji mamy tak, po dwa strzały, rzucamy w lotki, kto będzie miał więcej punktów, ten wygrywa. A ten, kto przegrywa, dostaje kubeł zimnej wody na głowę. Tata pierwszy.
Ja potem przyjdę.
O, tata ma 8.
8.
8. Oliwia musi pobić mnie. Dawaj, Oliwia. 2.
2.
6, będzie remis. 3, 5. Przegrałaś. Ja cię oblewam. Wstawaj tu.
Ja jestem na trawie.
Tu, tu.
Ja jestem na trawie.
Tutaj.
Ja jestem na trawie.
Wstawaj. Odwróć się. Odwróć się. No, patrz się ładnie.
Nie.
No do góry. Śmingus dyngus. Ta butelka.
No.
Ta butelka i ten pieniążek to będzie nowa konkurencja do naszych gier.
No.
I wiesz jak to będzie, wiesz o co będzie chodziło? Że jak tu jest pieniążek, tu postawię butelkę. Jak spojrzysz tutaj, to będziesz widziała 3 monety. No zobacz. No, widzisz? Tylko musisz patrzeć równo.
Spoko,
A w tej konkurencji chodzi o to, żeby Kamila i Oliwia przeniosły jak najwięcej wody w wiaderkach w ciągu 30 sekund. Ale woda nas już zalewa. Czas start!
Oliwia! Kamila! A czas leci! Macie po tyle samo wody! Szybciej! Zostało wam 10 sekund! Ciekawe, czy zdążycie przed zalaniem dziur.
Już!
Już jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. A! Znowu dziury zostały zalane.
Nie.
To kto wygrał?
Ja?
Razem wygrałyście.
No my razem.
No to widzieliście nasze mokre zabawy i gry. Było dobrze, zostawcie komentarz. Pozdrawiamy koleżankę Oliwii Kamilę, którą spotkaliśmy na plaży w Hunstanton. Było fajnie.
I subscribe i bell, żeby wiedzieć, kiedy my zrobiliśmy video.
I dzwonek zostawcie. Ta. Okej.
Pa, pa!
Okay. To idźcie jeszcze na rodzinkę UK, na Twitterze, na Instagramie.
Snapchat?
Na Snapchat nie ma.
A ja mam.
Ty masz na Snapchat. I na Twitterze, Instagramie i Facebooku. Pa!
Pa!